Cześć kochani, dzisiaj będziemy grać kosz na śmieci.
Cześć kochani! Tak jak już Amelka powiedziała, będziemy dzisiaj grać w grę Litter Box, czyli będziemy grać w kosz na śmieci. Oh my god, dziewczyny!
Muchy!
Ciekawe, która z nas zwycięży.
Tam będą, tam będą muchy i inne śmieci.
Co tam będzie? Tak jest. Jeśli jesteście ciekawi, zapraszamy Was na film.
Cześć!
Kochani, gra przewidziana jest wiekowo cztery plus i przewidziana jest od dwóch do czterech graczy. Czas trwania tej gry to około piętnastu minut. Zobaczymy, czy my tyle będziemy grać, a może pójdzie nam szybciej, ale taki jest szacowany czas. Co zawiera ta gra? Zaraz Wam pokażemy. Mamy tu kosz na śmieci, a w tym koszu na śmieci są, są muchy i właśnie śmieci oraz kostka do gry i oczywiście instrukcja.
Muchy! I kostka.
Kochani, celem tej gry jest pozbycie się tych wszystkich śmieci tak, aby żadna mucha nie wydostała się ze śmietnika. Oczywiście jest to bardzo trudne, bo my już grałyśmy wcześniej w tą grę. I teraz używamy kostki, żeby wybrać śmieć. I tutaj na kostce mamy e, takie kółeczko ze strzałeczką niedokończone. To oznacza, że będziemy zmieniać kolejność ruchu. Zaczynamy na początek według wskazówek zegara. A później, jeśli komuś wypadnie to, to potem zmieniamy kolejność ruchu. Następnie, zobaczcie, kolory na kostce są, czyli oznaczają, którego śmiecia musimy wrzucić do kosza.
A my, a my tutaj
I jeszcze X to znaczy, że gracz traci kolejkę. Ważne jest, aby zdobyć tych punktów jak najmniej i wtedy wygrywa ta osoba. Kochani, zobaczcie, tu w tym miejscu umieściłyśmy muchy i to właśnie te muchy będą wypadać podczas otwierania kosza na śmieci. Kochani, Michalina zaczyna. Uwaga, Michalina, włączam kosz. Proszę bardzo.
niebieski.
Niebieski! Uwaga. Uuu!
Ale ci much wypadło. Misia musi wszystkie muchy zebrać.
Kurczę.
Dobrze, tu jeszcze. Wszystkie?
Tak.
Dobra, uu, tu jedna się nawet... Dobra, włożymy ją. Teraz ja. O, tracę kolejkę. Dobrze, misia. Zmieniamy kierunek, czyli teraz ja. Rzucam kostką. No akurat tu w tym wypadku...
Zaczyna.
O, znowu straciłam kolejkę. Czerwony, uwaga. Dobrze. Nie wypadła żadna mucha. O, straciłam kolejkę. Dobra, ja wybieram sobie jajeczka. Dobra, uwaga. Żadna mucha nie wypadła. Straciłaś kolejkę. Teraz ja. O, <laughs> straciłam kolejkę. Niebieski. Dobrze. Teraz ja. Zmiana kierunku ruchu. Teraz Michalinka. Niebieski. Uuu! <laughs> Dobra. Okej. Tu jeszcze mucha. Teraz ja. Co tam jest? O, dobra, wybieram żółty.
Kolory.
Uwaga. Uuu! O, dobra, mamy muchy. Teraz misia. Niebieski. Uuu, jedna niebieska mucha.
Dwie.
Uwaga, teraz ja. Dwie. O, dobra, tracę kolejkę. Dobra, teraz ja. <laughs> Oj, ja cię. O, dobra. Gazety. Uwaga. O! Już nam zostało niewiele much. Czerwony. Wypadły? Nie. O, wpadły do środka. Jedna nam została, tylko jedna. Czerwone. Wypadła?
Tak.
O, wypadła. I gra się już kończy, bo wszystkie muchy nam wypadły. Jeśli muchy wpadły do środka, do kosza, to się nic nie dzieje.
Tylko jeden. Tylko jeden śmieć został.
Został tylko jeden śmieć, więc już go nie wrzucamy. I teraz liczymy, która z nas ma najwięcej much, ta przegrywa.
Mama, ja policzę twoje. Nie ma po co liczyć.
Michalinka, nie ma po co liczyć, bo Amelcia, policz, ile ja mam much.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Sześć much, a Michalinka ma tych much bardzo, bardzo dużo. Ile niebieskich much masz, Michasiu?
Trzy.
Trzy. To trzy razy trzy to jest dziewięć, więc Michalinka dodatkowo ma dziewięć punktów, plus te czarne. No to myślę, że spokojnie masz dwadzieścia pięć, Michalinka. A ja mam dwie niebieskie muchy. Jedna mucha to trzy punkty, razem sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć punktów mam ja, a Michalinka ma tych punktów dużo więcej, więc kto wygrywa?
Mama.
Ja wygrałam. To my robimy rundkę numer dwa.
Kochani, to my sobie gramy już dalej. Zapraszamy Was na kolejny odcinek, ale pamiętajcie o zostawieniu łapeczek w górę i kliknijcie dzwoneczek, to będziecie wiedzieć, kiedy dodałam kolejny odcinek. Kto mnie jeszcze nie subskrybuje? Niech kliknie szybko subskrybuj! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!